W dzisiejszym odcinku towarzyszymy grupie archeologów przy pracach fotogrametrycznych w piwnicach odkrytych w Pułtusku.
Przyjechaliśmy z Poznania, z Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Przyjechaliśmy tutaj pomóc firmie Szpila w dokumentacji w formie fotogrametrii zabytkowych piwnic ratusza w Pułtusku. Dzięki temu będzie tutaj bardzo dokładna dokumentacja w taki nowoczesny sposób. My ją wykorzystujemy na uniwersytecie. Tutaj też współpracowaliśmy już z wykonawcami tych prac w Poznaniu przy badaniach wału Mieszka Pierwszego. Dzięki temu możemy wykonać bardzo dokładną dokumentację archeologiczną, a także przedstawić te piwnice w formie modelów trójwymiarowych.
Znajdujemy się w, w pomieszczeniu piwnicznym osiemnastowiecznego ratusza pułtuskiego. Jest to pomieszczenie, które dotychczas nie było znane, zostało znalezione podczas prac budowlanych. Tak naprawdę jest fragmentem pomieszczenia, które jest rewitalizowane, albo zostało sztucznie podzielone ścianą, w celach na pewno, aby zabezpieczyć przed katastrofą budowlaną. Dzięki temu, że odkryliśmy to pomieszczenie, prawdopodobnie uda się je też zrewitalizować i włączyć tutaj do, do kompleksu muzealnego i, i, i będzie można, będzie dostępne dla, dla, dla zwiedzających.
Dzięki prowadzonym przez gminę Pułtusk pracom związanym z adaptacją piwnic dawnego ratusza do celów wystawienniczych mamy możliwość przywrócenia walorów użytkowych tych pomieszczeń po bardzo wielu latach. Czasami było to kilkadziesiąt lat, czasami, tak jak w przypadku nowo odkrytego pomieszczenia, ponad sto dwadzieścia lat. W, dla muzeum oznacza to powiększenie przestrzeni wystawienniczej o ponad osiemdziesiąt metrów kwadratowych. Będziemy dysponowali pięcioma pomieszczeniami piwnicznymi plus małym korytarzem, w których, w którym, mam nadzieję, niebawem będziemy mogli zobaczyć na początek wystawy planszowe, a z czasem, kiedy poznamy warunki wilgotnościowe tutaj panujące, również będziemy tu eksponowali również oryginalne zabytki.